Szanowni Państwo, nadszedł moment, na który wszyscy z niecierpliwością czekaliśmy. Ceremonialne przecięcie wstęgi. To symboliczne otwarcie drzwi do sportowej przyszłości dla naszej młodzieży. Chcemy, aby w tej ważnej chwili towarzyszyły osoby szczególnie zasłużone dla tej inwestycji. Proszę o wystąpienie marszałka województwa podlaskiego, pana Łukasza Prokoryma. Zapraszam posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panią Alicję Łepkowską-Gołaś. Zapraszam posła na Sejm Rzeczypospolitej, pana Krzysztofa Truskolaskiego. Zapraszam wojewodę podlaskiego, pana Jacka Brzozowskiego. Zapraszam podlaskiego kuratora oświaty, panią Agnieszkę Krokos-Janczyło. Zapraszam prezesa zarządu firmy J L Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, pana Jarosława Lewiarza. Zapraszam dyrektor Szkoły Podstawowej numer trzy w Zambrowie, panią Joannę Kozłowską. Zapraszam ucznia Szkoły Podstawowej numer trzy w Zambrowie, Rafała Czarnowskiego-Męteckiego. Zapraszam radną miasta Zambrów, przedstawicielkę rodziców, panią Katarzynę Kuleszę. Zapraszam burmistrza miasta Zambrów, pana Kazimierza Dąbrowskiego. Zapraszam w imieniu z upoważnienia ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Stefana Krajewskiego, pana Jacka Murawskiego, kierownika Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Zambrowie.
Chodźcie, nie bójcie się. Chodźcie, no, chodźcie. Razem, no. Chodźcie. Tak? Tak, super. Zapraszamy tutaj. Chodźcie tutaj, tutaj. Zapraszamy, zapraszamy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ja ci daję moje nożyczki. Proszę bardzo. Ja też tam, ja będę trzymał. Zapraszam. No dobra. Zapraszamy jeszcze. Przesuńcie się jeszcze.
Do prawej strony jeszcze zapraszam Państwa, jest dużo miejsca tutaj.
To co? Zapraszam, uwaga.
Szanowni Państwo, proszę o przecięcie wstęgi.
Fajnie. Dzięki za pomoc.
Bardzo Państwu dziękuję. Przed nami kolejny, równie doniosły moment. Proszę o zabranie głosu i dokonanie poświęcenia sali sportowej proboszcza parafii Józefa Rzemieślnika w Zambrowie, księdza kanonika doktora Grzegorza Śniadacha.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zgromadziliśmy się tutaj razem, aby nową salę sportową, jak również odnowione boisko polecić Bożej opiece, polecić go Bożemu błogosławieństwu. Święty Paweł, apostoł narodów, wskazuje, że aby wszystko było poświęcone przez Słowo Boże i było poświęcone przez modlitwę. Dlatego chcielibyśmy się wsłuchać w Słowo Boże, które powiedział kiedyś, napisał w swoim liście do Koryntian. Czy nie wiecie, gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz tylko jeden otrzymuje nagrodę. Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. Każdy, który staje do zapasów, wszystkiego sobie odmawia. Oni, by zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą. Ja przeto biegnę nie jakoby na oślep, walczę nie tak, jakbym znajdował, zadawał ciosy w próżnię, lecz poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę, abym innym głosząc naukę, sam przypadkiem nie został uznany za niezdatnego. Pan Jezus, nasza radość i moc, wzywa do siebie wszystkich ludzi, aby ci, którzy są utrudzeni i obciążeni, w Jego miłości znaleźli pokrzepienie. Dlatego poświęcając tą salę, zanieśmy z ufnością wołania do Niego. Powtarzajmy: Panie, pociągnij nas do siebie.
Ty jesteś życiem dla wszystkich, których odkupiłeś krwią swoją. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty jesteś mocą dla słabych, a nagrodą dla mocnych. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty przeszedłeś dobrze, czyniąc i uzdrawiając wszystkich. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty nas posyłasz, Ty nam posyłasz Ducha Świętego Pocieszyciela, który nas umacnia. Panie, pociągnij nas do siebie. Ty sprawiasz, że miłość ku Tobie i braciom staje się dla nas źródłem prawdziwej radości. Panie, pociągnij nas ku siebie. Ty spełniasz nasze prośby, obdarzasz nas pełnią radością. Panie, pociągnij nas ku siebie. Ty pragniesz, abyśmy byli w Tobie jedynym sercem i jedną duszą. Panie, pociągnij nas ku siebie. Módlmy się. Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie. Ty mądrze wyznaczasz ludziom pracę i obowiązki, pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię przeto, najłaskawszy Boże, niech wszyscy, którzy w wolnym czasie będą tutaj przychodzić w tej sali i na boisku, zaznają duchowego odpoczynku oraz umocnienia dla zdrowia duszy i ciała. Niech ubogacają się bratnią życzliwością i radością i z radością oddają Tobie chwałę przez Chrystusa Pana naszego.
Dziękuję proboszczowi za poświęcenie sali.